W dzisiejszym odcinku robimy chowanego na 100 osób, ale na Tilted Towers. Jeśli chcesz zobaczyć, kto wygrał, oglądaj odcinek do samego końca. No i pamiętaj, żeby wspierać mnie z kodem Ewela w sklepie. Bardzo wszystkim dziękuję. No i zasubskrybuj koniecznie ten kanał z dzwoneczkiem i zostaw łapeczkę w górę. Chowany na Tilted Towers 100 osób, widzowie, to będzie mega szalony odcinek, ponieważ widzowie mogą chować się tylko i wyłącznie w domkach na Tilted Towersach. Jeśli ty byś chciał się schować w takim domku na moim odcinku, Discord w opisie, łapkę w górę zostaw, subskrybuj kanał. No i chłopaki, macie dokładnie minutę na to, żeby się schować. 5, 4, 3, 2, 1, lecimy, no i robimy to. Słuchajcie, osoba, która wygra. Oczywiście nie mamy strefy, także musimy to zrobić w 5 minut. I jeśli strefa tutaj do nas przyjdzie, no to wtedy powiem wam, co robimy. Dobra, wydaje mi się, że powinniśmy zacząć tutaj od tej stacji tutaj. <laughs> Ciekaw jestem, kto będzie tą pierwszą osobą znalezioną. No i dzień dobry, witam pana <laughs> Mandaloriana. Bardzo mi przykro. Eryk, pozdrawiam cię, mistrzu. Ty, chłopie, co ty tu robisz w tym koszu na śmieci? Siemaneczko, kogo my tu mamy? Kto to taki? Dobra, o i kolejna osoba. <laughs> W piasek się nie chowamy, proszę się nie chować w piasek. Dobra, kto to będzie? JSN Wizard. Lecimy dalej, 3 osoby już mamy znalezione. Czy ktoś tutaj... Co tu się dzieje? Proszę wyłazić z tego piasku. I proszę nie uciekać, panie kapitanie. Proszę nie uciekać. Ave Assassin. Siemaneczko, lecimy do... O, siema, siema, gościu, nie uciekaj, nie uciekaj. Proszę nie uciekamy. Słuchajcie, 76 osób zostało. O, tu się ktoś schował. Taki jesteś, tak, Szymon? Okej, zapamiętam to sobie. O, cześć, Deadpool, Deadpool. Pomachaj mi kilofem. Siema, siema, tylko mnie nie uderz, nie? Wiesz, o co chodzi. Wiesz, o co chodzi, dobra. Kilofa mu dajemy Skipper. Ty, tak się nazywa chyba pies Jawora, tak? Tak mi się wydaje. Pozdrawiam, ale chyba tak, nie? Tak, nie? Tak, nie? Nie wiem. Ty, włączyłem nagrywanie, włączyłem. <laughs> Myślałem, że nie włączyłem nagrywania. Dobra, lecimy dalej. Musimy patrzeć na te fałdy takie, wiecie, bo oni się mogą chować. Ej! Gdzie ci ludzie są? Tu się nikt w tym domku nie schował? Czy to jest jakiś żart? No gdzie ci ludzie są? To jest oszustwo, gdzie oni są? Dobra, idziemy stąd dalej, idziemy. Oni nie mogą wiedzieć, gdzie ja jestem. O, proszę, proszę poczekać, no proszę poczekać, kolego, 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 no chodźże tu do mnie, chodź, chodź, mistrzu. Nie uciekaj. Hubertus Primus, pozdrawiamy Hubertusa. Ja przypominam, że możecie się chować tylko i wyłącznie w środku. Nie możecie się chować na zewnątrz. Słuchajcie, 72 osoby, a ja dalej jeszcze ich nie znalazłem. Dzień dobry. Dobra, słyszę bardzo dużo osób, ale nie wiem gdzie. Mamy 3 minuty na znalezienie, no to jest jakiś hit normalnie. O, siema, siema mistrzu. Siema, tu ich mamy więcej, mamy ich więcej. Proszę bardzo, proszę nie uciekać. Nieładnie tak uciekać. Tutaj. Koleżko, koleżko mój drogi, co ty tutaj robisz? Tutaj ktoś mi wchodzi do kibla. Siema, gościu.
<laughs> Dobra. O, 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 o! No panie ciasteczko, panie ciasteczko. Dobra, lecimy w inne miejsce. 67 osób, proszę państwa, idziemy dalej, idziemy. Czy tu ktoś jest? Jest pan Mandalorian, dzień dobry. Tu jest też jakiś gościu. Ha, co, myślałeś, że ci nie zobaczę? A ty co, wołasz mnie, co? Okej. Maciej Szybcior, pozdrawiamy, pozdrawiamy, lecimy dalej. Mamy 2 minuty na znalezienie, 2 minuty na znalezienie, 64 osoby. O, siema mistrzu, pozdrawiam. Pozdro, pozdro, lecimy dalej. Czy tu ktoś jest w tym domku? Wygląda... O, jest, pan drzewo, panie drzewo. Ładnie się tak chować, ładnie się tak chować. To będzie pierwszy taki odcinek, widzowie, w którym będziemy szukać w burzy. To tak jeszcze nie było. 100 osób chowa się w burzy. No, takiego odcinka nie było naprawdę. O! Ty, gościu, ja cię kręcę. To było szalone, ale XD, GG. O, siemaneczko. Cześć, mistrzu. Siema, siema, siema. Idziemy teraz na ten domek. Ten domek jest fajny do schowania, bo on jest w połowie w piachu. I mam nadzieję, że tu ktoś będzie, że ktoś tu jednak się schował. O, parybka, parybka. Dziękuję bardzo za apteczkę. Ciekaw jestem, koło ilu gości już przyszedłem i ich nie widziałem w ogóle. Ktoś tu spada, proszę się nie ruszać. Dobra, tutaj oszuścik. Oszuścik. Nieładnie, nieładnie, anonimowy. Nie wychodzimy stąd. Nie wychodzimy z tiltedów. I to jest pierwszy chowany w burzy, widzowie. Kto wytrwa, ten wygra wszystko. No nic, zróbmy to, co chciałem zrobić od samego początku. Czyli tutaj, proszę państwa, o... Pan Choina, pan Choina, proszę stanąć, proszę stanąć, proszę stanąć w miejscu, bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. Jak ktoś nie ma HP, to może od razu do mnie przyjść i się poddać. Zapraszam pod Big Bena. Tak, jak ktoś nie ma HP, no, pan nie ma HP, okej, tutaj kolega też. Kolega miał pecha, on może miał HP, ale no, miał pecha. Muszę pamiętać o tym, żeby się uleczyć. O! Siema, mistrzu. Siemaneczko. Dobra, mamy Kubmę. A, dobra, jest, Kajtex. O, i mamy kolejnego. Dzień dobry, monsterek. Siema, mistrzu. A dwójka tu jest. <laughs> Ci, co sobie w dwójkę siedzą, 13 osób. Gdzie? A tu jest. Pozdro, ja w ogóle nie zorientowałem się, że ty tutaj jesteś. Słyszę kogoś. Tylko czekajcie, muszę zjeść apteczkę. Co? Jak ja zginąłem? Dobra, obserwuj. <laughs> Tutaj jest kolejny. Ej, obserwujemy. Ale jak ja zginąłem? 8, uwaga, kto to wygra? Drift! Brawo! Słuchajcie, i nikt nie oszukiwał. Chowany na Tilted Towers, słuchajcie, druga runda. Także lecimy i patrzymy, kogo my tutaj znajdziemy. Okazuje się, że mamy teraz strefę, także jest super. Kogoś już tu słyszę. Kogoś już tutaj słyszę. Dzień dobry, dzień dobry. Czy kogoś my tu... No mamy, kto tutaj pierwszy zginie? Kto pierwszy zginie? Cimciom i... No, Rybka, Antek, gościu i Drifcik! Drifcik wcześniej wygrał pierwszą rundę, także lecimy. Drifcik chyba wolał się przyznać, żeby nie wygrać drugi raz. Może zacznijmy teraz w tej rundzie troszeczkę inaczej, troszeczkę od innej strony zaczniemy, żeby tutaj nie znaleźć tych samych osób. Chyba że te osoby poleciały drugi raz jakby na... Wow, wow, wow. Kto tam łazi tak u góry? Proszę pana. Siema! <laughs> Ale go znalazłem. Dobra, przekujmy się tutaj. Siemaneczko, kolego, bardzo mi przykro. Bo miejscówka bardzo dobra, no ale nie na oko Rafy. Zobaczmy na dachy. Czy coś jest na dachach? Na pewno ktoś jest. <laughs> Gościu, wstydź się. Myślałeś, że ja ci nie słyszę? Lecimy dalej. Lecimy dalej. Jestem przy Big Benie. Żartowałem. Tu jestem. <laughs> Oj. Siema. Siema, no przykro mi. Przykro mi, chłopaki. Jakbyście się nie ruszali, to może by coś jeszcze z tego było. Elo. Siema, byku. Siema, byku razy dwa. Dzień dobry. Tutaj w kibelku. <laughs> Aha, wiedziałem, wiedziałem. Wiedziałem, że tu w kibelku ktoś będzie robić sobie co nieco. <laughs> Ciastek, co tu robiłeś? Powiedz mi, co tu robiłeś, mistrzu? Albo wiesz co, w sumie nie chcę wiedzieć. Gdzie by tutaj iść? Mamy 71 osób w grze. Dobra, to jest ziomek. <laughs> W domkach się mieliśmy chować. Oszuści, oszuści po prostu. Że ja się muszę teraz wpatrywać w tą ziemię i patrzeć, czy tam nie ma jakiejś kuli. Tak się nie robi. O, cześć. <laughs> Anonimowy tak się zastanawiał, co by tu jeszcze zrobić. Chciał chyba użyć tej kuli. Dobrze, że go powstrzymałem. Nie wolno oszukiwać. Proszę, jak kogoś znajdę, no wszyscy siedzimy w takich kulach właśnie. W takich kulach. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, chłopaki. Lecimy dalej. Tu, no, może pod schoda. A, no, no pewnie. A pewnie. Pewnie, że tak. Dobra, mamy kolejnego. Siemaneczko, mistrzu. Dobra, Monsterek, nie ma uciekania, no nie, proszę nie uciekać, no. Widzowie, no. Bądźcie tutaj. O, sprawiedliwi, tak jak tutaj pan Mandalorian, proszę bardzo. To jest Ermini, to jest przykład dobrego widza. Lecimy dalej. Czy ktoś może tutaj na tym dachu nie siedzi? Chyba jakbyś się nie ruszył, to bym cię nie zauważył. <laughs> Nie no, żartuję. Te, widzicie chłopa? Widzicie chłopa tu? <laughs> Ale jaja! <laughs> Jestem Skipper, pozdro jeszcze raz. Dzień dobry. Tu jest właśnie, w tych kulach skubanych. Kule wam w głowie ino. Każdy się chowa w kuli. I kolejny w kuli. Same kule normalnie. Słuchajcie, chowany w piasku też będzie. Spokojnie. Zrobimy chowanego w piasku. Dlaczego by nie? W sumie to by było dobre. 100 osób chowa się w piasku. To jest dobry pomysł na odcinek. Dobra. Przykro mi, kolego, mój drogi. Ale no nie tym razem. O, mamy pakiet startowy. Przypominam, pakiet startowy z kodem Ewela w sklepie, jak będziecie kupować. A czy ktoś tu siedzi? Zobaczmy na to. Zobaczmy to. Albo wiecie co? Zobaczmy to w ten sposób. <laughs> A no pewnie, że siedzi. Pewnie, że się... No, kolego. Mamy tu kolejnego. Pozdro, pozdro, chłopaki. Może chodźmy tutaj. Chociaż... Ja wiem, czy my tam pójdziemy. Jak tu ktoś siedzi. Panie drzewiec, no panie drzewiec, no.
O, a tu se chłop gotuje zupę chyba, nie? Chyba tak. Tu ktoś uciekł mi jakiś... Nie, siedzi tu. Siema. <laughs> Siema, safe stary, okej. Mi w ogóle by się przydała jakaś apteczka, bo bez apteczki... No ktoś się tam bije. Pan pakiet startowy, dzień dobry, dzień dobry. Szczerze nic z nikogo, apteczka nie poleciała. O, jeszcze jeden. Dobra, i jeszcze... Jeszcze ktoś tu był. Na 100% tam ktoś był. Jestem ciekaw, ile osób schowało się... Natka! Jeszcze z bronią w rękach. Wstydź się, wstydź się, Natka. Ktoś tutaj jest, bo słychać. Ale gdzie? Tutaj! Nie. <laughs> Jakie kule se tu siedzą. <laughs> Elo? Ja już myślałem, że będzie do mnie strzelał. Dobra, dobrze, że nikt do mnie nie strzelał. O! <laughs> Pozdro, Mandalorian, pozdrawiam. Ale skąd wy się tu wzięliście? Wcześniej was tu nie było. Chyba że ja na te kule tak nie patrzyłem. Dobra, 43 osoby, ostatnie osoby. No, ma piąteczki, a tam pan gdzie ucieka? Gdzie pan ucieka? Co? Tutaj kolejni gdzie uciekają? Polska piłkara. Kto dalej? Kto dalej ucieka do strefy? Proszę, nie uciekamy do strefy, zostajemy wszyscy. Pan Rybka, bardzo mi przykro. Ciekawe, ile znowu od strefy padnie, nawet nie chcę myśleć. Pani Elfka, siemaneczko, pani Elfka. Tu ktoś jest. Dobra, mistrzu, potężny. Dobra, siema. Siema, piaseczek, siemaneczko. Dobra, widzę cię, widzę cię, widzę cię. No co, myślałeś, że cię nie zauważę? Gościu, 32 osoby. Wow, w ostatnim momencie. Siemaneczko. Czemu on do mnie przyszedł? Ta strefa wali już po dwa. Ja w ogóle zapomniałem, że ona po dwa wali, a nie po jeden. A, siema. <laughs> Ale że se chłop łowi tutaj, w tym w budynku. Okej. Dobra, siema mistrzu. 7 ostatnich osób i uwaga, kto wygra? Kto to wygra? Oto jest pytanie, 6 osób. Rafa już się też nie ma czym leczyć. Zjadł wszystkie ryby. 6 osób. Lećmy jeszcze tam, bo tam gdzieś było leczenie. Czy ja zdążę Nie, nie zdążę, bo ktoś tu przyszedł i wziął. Dobra, 4 osoby. I zobaczmy, kogo nam da. Czy tamten chłop wygra tamtą rybą, co ją zjadł teraz? Czy on teraz wygra tymi rybami? Wydaje mi się, że mamy jednego oszusta, który poszedł do strefy. Takie mam wrażenie. Ale Medkub ma, zobaczcie, on się nie poddaje. On cały czas wyławia ryby. O, dobra. I zobaczmy, gdzie jest ostatnia osoba. Ave Assassin wygrywa. Także mamy z dwóch zwycięzców. Wpadajcie na te filmy, które tutaj widzicie. Jeśli chcecie brać udział, wpadajcie na Discorda, wpisujcie mój kod Ewela, no i subskrybujcie kanał. Trzymajcie się, piona!